Poradniku dosyć króciutkim dla osób, które chcą grać krążownikami brytyjskimi. Moi drodzy, jest wiele tutaj błędnych opinii o tych krążownikach. Słabi gracze uważają, że to są jedne z gorszych krążowników. To jest oczywiście nieprawda. Są to jedne z najlepszych krążowników, głównie dlatego, że są to okręty, które mają bardzo dobrą siłę ognia, całkiem sympatyczne torpedy, no i oczywiście dym. Dym, bez którego tutaj granie nimi jest niezwykle trudne i trzeba na nim po prostu oprzeć swoją rozgrywkę. I teraz tak, żeby dobrze grać brytyjskim krążownikiem, trzeba myśleć ciutkę naprzód, przynajmniej do momentu, kiedy skończy się dym. Bardzo często widzimy słabych graczy, którzy strzelają w dymie. Już pomijam takich, którzy nie wiedzą, że ten dym jest bardzo króciutki i zadymiają i wypływają z tego dymu i giną na kotwicy, gdzieś leciutko poza dymem. Tacy, którzy wiedzą, że trzeba tutaj prawie wyhamować okręt, żeby się zatrzymać, strzelają w dymie, strzelają, dym się kończy, rozwiewa i ich okręt również się rozwiewa chwilę po tym dymie. Więc moi drodzy, trzeba tu mieć również plan na przyszłość, bo między jednym a drugim dymem zawsze jest jakaś przerwa. Jeśli weźmiecie ulepszony dymek, oczywiście jest ona krótsza, dlatego polecam brać tutaj nawet tylko i wyłącznie ten ulepszony dym, żeby wam się prościej grało, łatwiej. No i przede wszystkim wybierać takie lokacje, miejsca, gdzie po skończeniu się dymu nie wyparujecie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Oczywiście tutaj jest moja szalona szarża, takich szarż <laughs> często tutaj u mnie możecie zaobserwować takie szarże. No nie polecam je początkującym, bo tutaj różne rzeczy się mogą zdarzyć. Są to krążowniki, które przyjmują olbrzymie obrażenia z racji tego, że mają bardzo duże tutaj cytadele. Bardzo łatwo jest je tutaj scytadelować. Dlatego opieramy się na tym, że nas nie widać i spokojnie sobie operujemy tak jak niszczyciel. Więc moi drodzy, musicie się przyzwyczaić do takiej gry, bo jeśli nie będziecie takiej gry tutaj uprawiać, no to szybciutko pożegnacie się ze swoim okrętem. Jest to jednostka, która jest praktycznie samodzielna. Późniejsze poziomy 9, 10 mogą być niesamowicie trudne do zniszczenia. Dlaczego? Dlatego, że zadymią sami siebie, więc nie potrzebują nikogo, kto im pomoże. Posiadają sonar, a nawet mogą zamienić dym na radar. Samoloty też nie są im groźne, bo posiadają potężne działa przeciwlotnicze.
Więc torpedować ich w dymie też nie jest tak prosto. Jak widzicie, radzą sobie. Mają też świetne torpedy, już w bardzo dużej liczbie na wyższym poziomie, też są bardzo groźne i można je bardzo precyzyjnie wystrzeliwywać. Jedyne krążowniki, które wystrzeliwują torpedy pojedynczo. Dlatego, moi drodzy, to czyni je wszystko niezwykle groźnymi przeciwnikami. I teraz po czym poznać właśnie dobrego gracza na krążowniku brytyjskim i słabego? No, słaby długo nie pływa, a dobry pływa bardzo długo i co gorsza, bardzo dużo robi zniszczeń. Te działa są spamerskie na tych krążownikach, więc czym dłużej damy dla takiego krążownika sobie postrzelać, popływać, to tym więcej szkód rzecz jasna zrobi. Są tutaj tylko i wyłącznie pociski przeciwpancerne, ale są to bardzo dobre pociski przeciwpancerne, które potrafią zadawać na Fidżi na przykład 5-6 tysięcy obrażeń dla pancerników, tak samo dla niszczycieli, więc bardzo dobre rezultaty można tutaj osiągać, jeśli tylko się nie jest skontowanym. A nawet jeśli okręty są skontowane, to też zadają większe obrażenia niż inne pociski przeciwpancerne. Jak widzicie tutaj, dymek nie jest w użyciu, ale sobie gram na spokojnie, bo, moi drodzy, tutaj jest ważna coś takiego jak kontrola mapy, jest ważna przy tych okrętach. Ogólnie ważne jest to przy wszystkich okrętach, niemniej jak gramy czymś bardzo delikatnym, to jest to niezwykle istotne. Wiemy, że z lewej strony nic nam nie grozi, z góry może będę pokazywał, bo się ktoś może pogubić. Tutaj mamy spoty, więc z tej strony jesteśmy spokojni. Tu dopiero ktoś jak jest, może nas ostrzelać, no i oczywiście tutaj. Takie wypływanie, jak tutaj nasz kolega Belfast, dosyć ryzykowne. Oczywiście puszczamy torpedy, żeby tutaj się na nich skupił. Zobaczcie, jak te działa mocno biją. Jest naprawdę konkret. Więc nawet jeśli tutaj zostały wyminięte te torpedy, to z dział kończymy Belfasta i jest po problemie. Dodatkowo są to krążowniki, które mają bardzo dobre naprawki. Można się uleczyć. <laughs> No, naprawdę ilości hapeków, jakie tutaj możemy odzyskać, są często kosmiczne i największe ze wszystkich okrętów, więc jest to dodatkowa korzyść wszystkich tych krążowników. No i moi drodzy, zauważcie, że nawet na dziewiąte tiery, jak gramy siódemką, ten okręt jest niesamowicie groźny. A dlaczego? Dlatego właśnie, że mamy dym. Dym, który daje nam w cudzysłowiu, w pewnym sensie nieśmiertelność. Oczywiście w dym można strzelać, w dym można torpedować, w dym można nawet wpłynąć i wygonić okręt z dymu i pozamiatać. Niemniej zanim to zrobimy, to oczywiście jesteśmy narażeni na bardzo konkretny ostrzał z tego okrętu i później jeszcze na ewentualnie torpedowanie.
Dlatego nie tak prosto jest tutaj podejść do naszego okrętu bezkarnie, bez strat. Zazwyczaj większość też graczy boi się podpływać gdzieś bliżej dymu, nie czyni tego i stoimy sobie i strzelamy, jak widzicie, bardzo konkretnie po 4000 w odwrócony do nas tyłem F der Grosse. Więc no, tak jak mówiłem, salwy, jakie tutaj z tych pocisków przeciwpancernych możemy oddawać, są naprawdę fantastyczne. Jest to nie tylko on zresztą, bo wszystkie krążowniki brytyjskie mają przesympatyczne pociski przeciwpancerne. Naprawdę bardzo ładnie cytadelują, bardzo ładna jest penetracja na nich i gra się niezwykle przyjemnie. No i sami widzicie, pancerniki też nie mają łatwego życia z tym okrętem. Bać się go muszą praktycznie wszyscy, ale z drugiej strony, jeśli właśnie popełniamy błąd tym okrętem, gdzieś zaczynamy płynąć, nie możemy się ukryć w dymie, nie możemy się nigdzie schować, no to nagle z okrętu, który wymiata, robi się okręt, który jest słabiutki. Jest naprawdę beznadziejny, bo on zbiera potężny ostrzał. Tutaj jak inne krążowniki tego samego tieru, nawet niższego, przełączą na pociski przeciwpancerne i zaczną nas strzelać, a nie daj Boże, będziemy odwróceni bokiem, no to nasz żywot naprawdę jest liczony w sekundach. Dlatego nie ma tutaj wszystkiego ten okręt tak cudownego, jakby się chciało. No pancerz jest fatalny, moi drodzy, i trzeba to zawsze, bo pancerz jest fatalny na wszystkich tierach, trzeba o tym zawsze pamiętać i zawsze właśnie grać tak, jakbyśmy mieli zginąć od jednej salwy. Najlepiej zakładać, że <laughs> jak ktoś nas strzeli, to jest pozamiatane. Ewentualnie mamy dwie salwy, tak możemy sobie, oczywiście tutaj troszkę wyolbrzymiam, niemniej tak należy zakładać że i grać w ten sposób, żeby przeciwnik w nas najlepiej nie strzelał. Jeśli już jest sytuacja fatalna, nie mamy dymu, w ogóle nam się na przykład skończył, to moi drodzy pływamy tym okrętem leciutko skontowani i wtedy jesteśmy w stanie troszkę więcej przetrwać. Niemniej tutaj cytadele wpadają z przodu, tyłu, wszędzie, z każdej strony, nie ma różnicy. No ale wiadomo, prościej jest scytadelować okręt od strony burty niż od rufy czy dziobu. Dlatego staramy się nie ułatwiać przeciwnikom roboty. Ewentualnie wykorzystujemy kolejną zaletę tego okrętu, czyli kamuflaż, moi drodzy. Tak, jest coś takiego jak kamuflaż, można z niego korzystać, nie trzeba strzelać cały czas jak szalony. Można nie strzelać, zniknąć, zmienić pozycję, zająć lepszą i zacząć strzelać znowu. Można tak grać, naprawdę można, niektórzy tego nie wiedzą, więc informuję uprzejmie, jak nie strzelamy, zmienia nam się tutaj widoczność i nagle możemy być dla przeciwnika znów niewidzialni.
No i należy z tego, moi drodzy, korzystać. I widzicie, zająłem znowu dogodną pozycję. Tutaj ten szczorsik będzie sobie do nas cały czas płynął, można go strzelać. Poza tym pancerniki będą tu też wpływać. Cały czas śledzimy minimapę, jak widzimy, za jakiś czas ten pancernik może tutaj wpłynąć, ten również. Mamy jeden okręt, mamy drugi, który może tutaj być, więc pozycja ta jest całkiem niezła. W razie czego, jeśli skończy się dym, udamy się tutaj, jak widzicie, jest takie leciutkie wgłębienie w tej wyspie. Można się tutaj ukryć, że trzeba będzie nas, dopiero z tej pozycji będzie można w nas strzelać. Więc wszystkie okręty stąd nie będą miały tutaj na nas bicia. I takie rzeczy właśnie w grze tym okrętem są bardzo istotne. Dlatego jest to, zresztą nie tylko tym, wszystkimi brytyjskimi krążownikami. Tylko są to krążowniki dla osób, które czują grę, to po pierwsze, znają, no nawet nie muszą znać, wystarczy, że czytają mapę i widzą, co się dzieje, ustawiają się tak, jak się to powinno robić. I wtedy to wszystko przynosi, moi drodzy, wymierne korzyści. Dlatego no nie jest to linia, którą polecam dla początkujących, bo się mogą strasznie zrazić. No, początkujący gracz nie rozumie jeszcze gry, wszystkich jej mechanizmów, działania. Nawet wielu graczy, którzy mają po kilka tysięcy bitew, dalej nie rozumieją połowy tego, co się tutaj dzieje i zachodzi, i opowiadają jakieś tutaj nam herezje. No ale na to nic już nie poradzimy. Moi drodzy, pamiętajcie również, że tutaj cały czas właśnie został uruchomiony sonarek. Jak stoimy w dymie, widzimy, że jest dużo okrętów, widzimy, że są okręty, które mogą nam zagrozić w takim sensie, że mogą tutaj nas torpedować w tym dymie. No to rzecz jasna staramy się wykryć te torpedy zawczasu i uciec. To była bitwa, którą rozgrywałem bardzo późno, już byłem ostro zmęczony, więc tutaj popełniałem też kilka błędów. Mniejszy TKGero powinno zostać tutaj zniszczone, jakoś jedna salwa tutaj niecelna, chyba druga też. No, powiedzmy, że to przez moje lamerstwo on tutaj nie zginął, w tej drugiej już dostał trochę pocisków, ale niewystarczająco dużo. A więc to był okręt, który powinien paść, nie padł z mojej winy. I tutaj widzicie, już jest sytuacja dosyć nieciekawa, więc wykorzystujemy teren, żeby przeczekać troszkę. Jeszcze możemy, widzicie, jestem ustawiony tak, że nie jest prosto we mnie trafić. Zresztą tak jak w tym Myoko. Myoko też tutaj ładnie manewruje i przez to żyje dłużej.
Należy o tym pamiętać ogólnie grając wszystkimi krążownikami, żeby manewrować, żeby zmieniać kurs. Tutaj jak widzicie torpedowanko dosyć konkretne. Myślałem, że jedną tą torpedkę przyjmę, ale na szczęście nie doleciały. Więc tutaj płynąłem tak, żeby to wyminąć. Przez co tutaj, zobaczcie, się pojawiłem. Wypłynąłem z tego dymu. No lepiej wypłynąć z dymu niż w nim <laughs> zostać storpedowanym. A tym bardziej, że no tutaj jedną torpedę mogliśmy przyjąć, dwie już niekoniecznie. Dwie by nas zniszczyły. A cofnąć się w dym zawsze można. I widzicie, jest to też ogólnie cała linia, która może bardzo wesprzeć swój team. No sami widzicie, co się tutaj dzieje. Stałem przy tym kapie bardzo długo. Broniłem tego kapa naprawdę przed okrętami wyższych tierów. Nie stanowiło to większego problemu. Dym oczywiście możemy również dać dla okrętów, które go potrzebują. Jeden więcej dymek <laughs> to jest zawsze plus dla teamu. Później oczywiście bardzo dobra obrona przeciwlotnicza na 9-10 tierze, to jest kolejny plus dla teamu. Możliwość wystrzelenia bardzo precyzyjnie sporej ilości dobrych torped to jest również coś, co sprawia, że do tego okrętu tak chętnie się nie podpływa w zasięg jego torped, bo można nagle zniknąć w trybie pilnym. No i oczywiście przeraża też to, że są to krążowniki spamerskie, mogą, jeśli tylko nagle będziemy źle ustawieni, zacząć zadawać tak masakrycznie duże obrażenia dla naszych okrętów, że wyparujemy chwilę. No i co za tym idzie, jak to się wszystko tutaj tak ładnie sumuje, wychodzi na to, że jednostka niesamowicie groźna, ciężka do skontrowania. No i dlatego właśnie jak gramy umiejętnie, wykorzystujemy teren plus dym, to sprawia to, że naprawdę wielu przeciwników ma z nami bardzo, bardzo duży problem, kłopot i nie wie, jak nas ugryźć. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Tekagero teraz już popełniło błąd, no wiadomo, tam troszkę lamiłem z celowaniem wcześniej, no ale ile mogę lamić? No a teraz oczywiście taka akcja troszkę ryzykowna, niemniej ja głównie gram, żeby się bawić, dlatego tam się nie czaję jak inni i nacieram wtedy, kiedy pancerniki są za mną, a krążownikiem, który jest papierowy i od podmuchu większego powietrza może się rozwalić, więc cóż.
Taka zabawa. Dlatego, moi drodzy, pamiętajcie, jeśli ktoś wam mówi, że krążowniki brytyjskie są słabe, to należy go tak ogólnie, wydaje mi się, w ogóle nie słuchać, <laughs> to co ma do powiedzenia w tej grze, chyba że akurat nie zna się na tych krążownikach, a na innych rzeczach może się troszkę znać, bo to jest całkowita nieprawda. To są jedne z krążowników, które robią najlepsze wyniki na serwerze. Minotaur ma całą masę rekordów, świetnych gier jest na tym okręcie i naprawdę potrafią gracze na nim strasznie wyciągać. Na Fidżi również. Fidżi to jest okręt, który mówiłem, że będzie wyśmienity. Jeszcze jak go testowałem, możecie sobie gdzieś tam odkopać jakiś najstarszy filmik z Fidżi na testach, jak się nim tutaj zachwycam. A to jest tylko siódmy tier, który jest niesamowicie groźny i na tym tierze to jest no, prawdziwa petarda, jeśli chodzi o krążowniki. O, dlatego zobaczcie, to są jeszcze pociski przeciwpancerne, które widzicie są w stanie tutaj zadawać po 3700 w burtę z 6 działa, ma ich 12, na razie strzela tylko 6. Tutaj się no, troszkę kątuje, żeby nie było tak łatwo mnie zniszczyć. Więc moi drodzy, naprawdę warto się nauczyć nimi grać. Mogą dać masę radości. Więc ja osobiście polecam, ale na spokojnie przygodę od krążowników, bo ostatnio nie wiem czemu dużo osób się tym interesuje, no widocznie jest jakieś zapotrzebowanie na taką wiedzę. Od jakiej linii najlepiej jest zacząć? Wydaje mi się, że najbezpieczniej jest zacząć od linii japońskiej. Tam są bardzo dobre pociski odłamkowo-burzące, okręty mają dosyć niskie sylwetki, można się nauczyć manewrowania, można się nauczyć strzelania z obeków, można się nauczyć strzelania z przeciwpancernych, bo też jak oczywiście przeciwnik jest dobrze ustawiony, to wchodzą jak masełko. Można się nauczyć torpedowania. Obrona przeciwlotnicza niestety leży, ale no cóż, nie można mieć wszystkiego. Więc moi drodzy, do Brytyjczyków przechodzimy, jak już mamy ogólnie krążowniki całkiem nieźle opanowane. Przyda się też doświadczenie z niszczycieli, zwłaszcza takich, które lubią sobie postrzelać z dymu, poprzemieszczać się, jakichś artyleryjskich po prostu, albo rosyjskich, albo amerykańskich, albo nawet niemieckich, chociaż no, one też są trudne, więc można je sobie niemieckie odpuścić na początek. Ogólnie linia bardzo mocna, ale wymagająca. To są okręty, powiedzmy, dla osób już dosyć konkretnie zaawansowanych i doświadczonych, jeśli chodzi o rozgrywkę, takich, które ogarniają pozycję, mapę śledzą, I wiedzą, że jak dym się skończy, to trzeba mieć plan awaryjny, co się stanie, jak nagle zobaczą nas trzy okręty przeciwnika, żebyśmy już nie skończyli gry razem właśnie z tym dymem, co jest nagminne i co widać naprawdę bardzo, bardzo często. Ogólnie to są takie okręty, które nie jest ich duża liczba na serwerze, bo wszyscy słabi gracze się od nich od razu odbijają, a ci najlepsi po prostu na nich gniotą. Więc tak można je scharakteryzować, że to jest linia dla dobrych graczy, którzy dzięki niej robią jeszcze więcej zamieszania w grze niż na innych krążownikach. No i to by było, myślę, na tyle. Tutaj bitka była dosyć konkretna. Szkoda, że nie trwała trochę dłużej, można by było do 3000 dobić, jakby jeszcze ten sztorsik gdzieś wypłynął, albo jakiś kap jeszcze jeden przejąć. No ale cóż, jest jak jest, jak widzicie siódemeczka, która wyciąga dziewiątki. Można tym krążownikiem, naprawdę ogólnie tymi krążownikami. Tier niżej również ma masę gier, które strasznie ten krążek kieruje i no, robi kłopot naprawdę dla przeciwników. Nie wiedzą, jak go ugryźć i przez to na przykład jeden kapik jest cały czas bezpieczny. Więc naprawdę polecam. Jeśli macie Pluton, to najlepiej jeszcze, żeby był dodatkowy dym, wtedy można zadymiać na przemian sobie, już jest w ogóle dla większości ludzi nie ogar, co się dzieje, jak to ugryźć, jak to zniszczyć. Oczywiście można zrobić miazgę również z tych krążowników. No jak to mogę powiedzieć w jakimś innym poradniku, ale no, sposoby są dosyć, dosyć proste, trzeba tylko mieć odrobinkę odwagi i rozeznania. To tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że był to dla Was odcinek pomocny i troszkę się dowiedzieliście o Brytyjczykach. A ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!